Także yo, cześć, witajcie, ja jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj zajmujemy się robieniem Matheusa Cunhi w wersji Headliner. Nie wiem, czy ta karta dostanie upgrade, najprawdopodobniej ma szansę na dostanie jeszcze jednego, dwóch informów, aczkolwiek na otrzymanie upgrade'a, jeżeli chodzi o wygrywanie meczy przez klub, no to różnie to może być, ponieważ z Hertą no, w tym sezonie nie jest najlepiej. No i zresztą sam Krzysztof Piątek może się o tym wypowiedzieć, że tam nie jest najlepiej po prostu. I myślę, że to może być kwestia tego, że Hertha Berlin jest po prostu zespołem przeciętnym, jeżeli chodzi o Bundesligę. No cóż, jeżeli chodzi o wykonanie tego zawodnika, to musimy strzelić bramkę spoza pola karnego, strzelić gola i zaliczyć asystę Brazylijczykiem, zaliczyć asystę prostopadłym podaniem z co najmniej czterema gwiazdkami słabszej nogi zawodnikiem. 4 mecze trzeba wygrać i strzelić gola piłkarzem z Bundesligi w 10 meczach wyzwania tego jakże dziwnie napisanego LTMMHL. Także tak się prezentuje mój składzik. Trzeba tutaj użyć 7 różnych lig. No i dzięki temu i tak mamy w sumie pełne zgranie, ponieważ tutaj ten tryb polega na pełnym zgraniu. Tak jak widzicie, dosyć szybko wyszukało mi przeciwnika. No i możemy szybko rozpocząć to spotkanie, także zobaczymy, co nasz pierwszy oponent posiada. Oj, bardzo dobry składzik. Posiada Cruyffa, Zidana, Diogo Jotę, oprócz tego Neresa. Tylko ten bramkarz taki dosyć przeciętny, ale zobaczymy, jak to będzie w samym meczu. Tak jak mówię, nie wiem, czy ten Matheus Cunha dostanie upgrade, aczkolwiek wolę wykonać jego kartę, ponieważ potem mogę żałować. Silas Wamangituka. Nie wiem, po prostu Silas przełamuje ręce bramkarza i wygrywamy na razie 1-0. Bardzo fajnie, ponieważ ten zawodnik jest naprawdę kozacki. No, jedna z lepszych srebrnych kart w tym roku. Jeżeli nie widzieliście odcinka, to koniecznie zapraszam Was do obejrzenia z odcinkiem z tym panem, gdzie to po prostu robiliśmy wyzwanie o inne karty Team of the Season. Jakie Team of the Season? Po prostu srebrne karty, srebrne. No, srebrne, bo robiliśmy wyzwania o srebrne karty, gdzie to Silas był jedną z gwiazd tego odcinka, a dzisiaj potestujemy sobie Ballacka, bo jest to naprawdę bardzo fajna karta. Oprócz tego myślę, że Alex Teixeira też jest bardzo fajną kartą, ponieważ w moim klubie ma niesamowity rekord i jego bramki i asysty to jest coś niesamowitego, jak on często asystował i strzelał. A my na razie wygrywamy tylko i wyłącznie 1-0. Przeciwnik jest jak najbardziej do ogrania. Proszę bardzo, mamy rage quit 1-0. No, przeciwnik dosyć szybko opuścił to spotkanie. Te mecze najprawdopodobniej tak będą wyglądały, że przeciwnicy będą szybko wychodzili. Ponieważ no, jestem aktualnie w szóstej dywizji, w związku z czym mój poziom nominalny to czwarta dywizja, więc myślę, że tutaj na spokojnie powinniśmy wygrywać. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych spotkaniach. My przejdźmy, tak jak mówię, do kolejnego meczu. I tym Silasem gra się niesamowicie. Muszę jak najwięcej bramek strzelać zawodnikiem z Bundesligi, ponieważ tym samym będę wykonywał wyzwania. Zobaczymy, czy trafimy na tego samego typa, który to będzie posiadał Johana Cruyffa. Tak bardzo fajną kartę. Ma samych Brazylijczyków, 7 różnych lig wykorzystał w tym. A nie, nie ma samych Brazylijczyków, po prostu ma dużo Brazylijczyków. Oprócz tego Kieran Trippier, David Alibaba, Hugo Lloris. Oprócz tego jeszcze ma Alphonso Davisa na lewej obronie. No trzeba uważać na tą kartę, ponieważ to jest karta OP. Aczkolwiek nie aż tak OP, jak mogłoby się wydawać, bo jednak mimo wszystko Florent Mendy z kartą lepszą. Jest! Mamy to, Silas, bramka na 1-0. Tak na siłę na niego grałem, naprawdę. To, co ja wyprawiałem, chciałem koniecznie zdobyć bramkę piłkarzem z Bundesligi, bo gdyby przeciwnik ewentualnie z rage quitował, to mamy już zrobione przynajmniej to wyzwanie najdłuższe, czyli strzelenie bramki piłkarzem z Bundesligi. No i dzięki temu będziemy szybciej wykonywali te wyzwania. A teraz jeszcze raz, może Silas? Nie, to będzie spalony, niestety Mbappe i tak nie byłoby bramki. Tak? No? No? Dobra, tracimy bramkę. Dosyć szybko po zdobyciu gola, a teraz mam nadzieję, że Kylian Mbappé, no nie udało się zdobyć bramki. Gdyby Kylian Mbappé wpakował piłkę do siatki, to by było naprawdę bardzo fajnie. Teraz trzeba się skupić na zaliczeniu asysty i strzeleniu bramki Brazylijczykiem, ale z Alexem Teixeirą nie będzie to żaden problem, ponieważ to jest zawodnik OP, zbyt OP bym powiedział na tą FIFA. Chociaż ja wiem, czy da się być zbyt OP. Zbyt OP to jest Mbappé, którego się spotyka w co trzecim meczu. W co drugim właściwym meczu w FUT Champions. Albo na poziomie wyższym niż szósta dywizja to na pewno, bo w szóstej dywizji aż tak często się go nie widywało. Teraz mamy gola i asystę Brazylijczykiem. Szkoda, że nie udało się zaliczyć asystę podaniem prostopadłym do Kyliana Mbappé, bo wtedy może mielibyśmy zaliczoną, a właśnie tak jak mówię, tą asystę podaniem prostopadłym. Ale mówi się trudno, przeciwnik jednak chyba nie wyjdzie, robi zmiany. Zobaczymy, jakie to zmiany będzie wprowadzał. Mam nadzieję, że jednak mimo wszystko uda się wygrać w tym spotkaniu. No i dociągnąć ten rezultat do końca, bo przydałoby się jednak wygrać. I to jak najszybciej. A tutaj Kylian Mbappé z kolejną bramką. A Lewandowski wchodzi, o proszę. Lewandowski, Kimmich, więc no Bundesligą skład mojego przeciwnika stoi. Właściwie Bundesligą, Brazylijczykami pomieszanie, to wszystko jest pomieszanie.
My mamy rzut karny. Alan sprowokował rzut karny, czyli sędzia wskazał na wapno. Myślę, że Silas spokojnie powinien tutaj sobie poradzić. Jak to nie ma bramki? Jak nie ma bramki, panie sędzio? Kurde. Podyktowałeś nam rzut karny, ale no się nie udało zdobyć gola mimo wszystko, a szkoda, naprawdę szkoda. Przydałoby się, żebyśmy to my tutaj zdobyli kolejnego gola, a tak przeciwnik wychodzi z kontrą i to jest bramka? Nie, nie ma bramki. Onana, jak zwinny kociak, porusza się na bramce. No i dzięki temu nie tracimy gola. Przeciwnik, no, zdominowany przez nas, nie ma co ukrywać. Jeżeli chodzi o to, no to na pewno trzeba zliczyć asystę podaniem prostopadłym. Mamy bramkę i asystę Brazylijczykiem zrobioną i to wszystko chyba, jeżeli chodzi o wyzwanie. Jeszcze bramka zza pola karnego, więc tutaj Kylian Mbappé. No, obyś pokazał, że jesteś warty te 800 tysięcy, czy tam ile kosztujesz, już nawet się nie orientuję, bo te ceny pospadały ostatnio na łeb, na szyję. O, ale teraz załadował Robert Lewandowski, orzeł Polski. Gol na pewno warty cieszynki, mój przeciwniku. Gol na pewno warty cieszynki. Ale zobaczymy. Zwykła wersja. Myślałem, że może jakiś potm albo coś takiego, a tak no zwykła wersja. Trochę bieda, mój przeciwniku, nie ma co ukrywać. Ja tu się bawię wypożyczonymi zawodnikami, a tutaj on wchodzi z Lewandowskim, zwykłym złotym. Więc no ciekawe kto na pewno jest biedniejszy, skoro ja używam wypożyczonych zawodników, on normalnie nie kupionych. Znaczy normalnie kupionych na rynku, czy to też trafionych z paczki. W sumie gadam trochę jak potuczony, jest dosyć wczesna godzina, nagrywam to o 8 rano. I wstałem jakąś godzinkę temu, więc no teoretycznie powinienem mieć czas na rozbudzenie. No i Douglas Costa po raz kolejny. Przeciwnik wykonuje cieszynkę, mógłby pominąć, to by mnie mniej triggeruje, bo mnie strasznie triggeruje, jak zawodnicy przeciwnicy robią cieszynki. Nie lubię, jak ktoś robi cieszynki, ja sam mało kiedy robię cieszynki, tylko kiedy nagrywam filmiki robię cieszynki tak naprawdę tylko wtedy. Ponieważ no celebracja po golu to jest mimo wszystko nieodłączny element boiskowego abecadła, jeżeli mogę tak to powiedzieć. No bo to jest bardzo realistyczne. Oj, teraz na czerwonym, chciałem na zielonym, ale wyszło na czerwonym, więc jakiś tam kolorek się pojawił, zaświecił nad głową mojego zawodnika. Ale nie ten, co ja bym chciał.
4, nie, 5-4. I Alex Teixeira, no na niego trzeba uważać, bo to jest naprawdę bardzo dobry zawodnik. Nie ma co ukrywać. W moim klubie też naprawdę co on za rekordy wyśrubował, to też jest niesamowite. No i tyle z mojej wypowiedzi. <laughs> No i mamy bramkę podaniem prostopadłym. Wreszcie udało się to zrobić dosyć późno, ponieważ aż w 80 minucie strzelamy kolejnego gola. Tak jak mówię, przeciwnik jest strasznie słaby, muszę to przyznać przeciwniku, bo że jesteś strasznie słaby. No nie mówię, że ja jestem jakimś dobrym graczem. <laughs> Aczkolwiek powtarzam, Elite 1 w FIFA 19 wbiłem. Będę się szczycił tym osiągnięciem. Mamy teraz cyk, cyk, nie ma bramki. Ja chciałem, żebyś uderzył przewrotką Teixeira, to by było ładne, ekwilibrystyczne zagranie, ale się nie udało niestety. No i kolejny gol 7-4. No tutaj raczej już nic się nie wydarzy, chyba że rozłączenie z serwerami to jest najbardziej prawdopodobne z tych opcji, ponieważ wątpię, żeby przeciwnik strzelił 4 bramki, ewentualnie 3. Tak naprawdę no plus minus doliczona pierwsza minuta, tak jest, jedna minuta. Więc zobaczymy. No przeciwnik tym Teixeirą kręci, ale to kręci jak nie powiem co. Ale jest, udało się. No i co, gramy jeszcze jeden meczyk? Wiem, że chcecie, to jeszcze zagramy jeden meczyk, a czemu by nie? No i ogólnie bardzo wam dziękuję za przyjęcie pierwszego odcinka kariery, który bardzo fajnie się przyjął. Co prawda drugie już tak dobrze nie poszły. Takie małe skarcenie dla was, ale <laughs> mimo wszystko dziękuję wam, że jesteście, że parę osób mnie ogląda. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, bardzo bym was prosił. Pizza, to wtedy byłoby mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Jeżeli byście napisali to w komentarzu. To wtedy będę wiedział, ile osób tak naprawdę ogląda moje materiały, bo jeżeli patrzymy na średni czas oglądania, to średnio to jest to 3 minuty, więc nie najgorzej, nie najlepiej, bo wiem, że mogłoby być zawsze gorzej, ale przydałoby się, żeby ten czas oglądania moich filmików troszkę wzrósł. Też zależy od tego, jak długi jest materiał. Jeżeli jest troszeczkę krótszy, no to wiadomo, ten średni czas oglądania się troszeczkę zmniejsza. Jeżeli jest dłuższy, no to średnio, no to troszkę się zwiększa. O proszę, ma Jana Rasha, Ariana Robbena, Neymara. Wow, ten Neymar, jak ja mu zazdroszczę tego Neymara. Tak chciałbym mieć tego Neymara w swoim klubie. Gdyby się udało trafić na ten wielki opening to tego niewymiennego, to bym się naprawdę nie obraził, bo gdyby to był wymienny, to najprawdopodobniej bym go sprzedał, ale że jak trafiłby się niewymienny, No to bym pomyślał nad wkomponowaniem go do swojego zespołu. I mamy bramkę, Silas na 1-0. Bardzo fajnie się teraz pokręciłem, udało się zdobyć gola. Zobaczymy, oby tak dalej, bo Ian Rush też może postraszyć. Ciekawe, czy go kupił, czy trafił z paczki, bo taka ikona, czy ja wiem, czy ona się opłaca ją kupywać, ale teraz straszne lagi w tym meczu, wy najprawdopodobniej to odczujecie bardziej niż ja. Ponieważ nie nagrywam bezpośrednio, nie przechwytuję obrazu poprzez AverMedia czy chociażby Elgato, tylko przez aplikację Xboxa, gdzie to jest zależne od mojego internetu. Jeżeli mój internet słabo działa, no to słabo widzicie mój obraz i teraz najprawdopodobniej też widzicie bardzo słabo ten obraz. No bo są ścinki, to są mocne ścinki, czekajcie, zobaczcie, jak to na podglądzie wygląda, ale to nie wygląda najprawdopodobniej zbyt kolorowo, chociaż nie wygląda to najgorzej, nie wygląda to najgorzej, kiedy to zobaczyłem. Może się troszeczkę to ustatkowało i będzie to wyglądało coraz, coraz lepiej. O proszę, mamy szybkie, utracono połączenie z przeciwnikiem, dosyć szybko. Dlatego mnie to bardzo cieszy, że przeciwnik no nie gra, że nie gra, ponieważ szybciej nagram materiał. <laughs> Także no taki oto plusik. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście. Strzałeczka.